Że to już? Okej. Ja, ja, ja. Ja. Nowy beat, nowy plug, wszystko mam w piosence.
Aha.
Na życie jeden plan, kiedy gram, to chcę więcej.
Ja.
Kiedy gram, to nie widzę strat, muza to jest bezcen.
Aha.
Muza to jest szczęście, to styl życia, a nie vibe, tak? Napierdalaj do oporu, aż nie będzie nice, nice. I nieważne jaki kraj, ważne żebyś grał V. Ważne żebyś robił to, co kochasz, ja to znam.
Ja.
Muza to jest szczęście, bez niej czuję się jak wrak.
Ja, ja,
Muza to jest szczęście, to styl życia, a nie vibe.
Wow.
Gdy nagrywam wersy, no to czuję się jak pan.
Jak
Chcą, żebyś zgasł, ale nie daj się tym kurwom. Nie wyszło ci coś, no to mówię kurwa trudno.
Okej.
Może było trochę smutno, ale teraz już tak nie jest. Nie czekam na przelew.
Nie.
Robię to jak stary Pele. Robię to jak Maradona, no bo wiem, że strzelę gola. Chciałbyś tu wejść, ale nie, wielka szkoda.
O,
Kiedyś byłem mały, ale teraz nie.
Nie.
Rosnę tu, bo zajadam się dniem. Chwile są ulotne, ty nie wiesz co jest pięć.
Nie.
Ja to zbijam tak, że nie masz co zjeść.
Yeah.
Nowy beat, nowy plug, wszystko mam w piosence.
Aha.
Na życie jeden plan, kiedy gram, to chcę więcej.
Ja.
Kiedy gram, to nie widzę strat, muza to jest bezcen.
Aha.
Muza to jest szczęście, to styl życia, a nie vibe, tak? Napierdalaj do oporu, aż nie będzie nice, nice. I nieważne jaki kraj, ważne żebyś grał Ważne żebyś robił to, co kochasz, ja to znam.
V. Ja.
Muza to jest szczęście, bez niej czuję się jak wrak. Krr.